Cześć, tu Pyrkenstein. Zapraszam na raport bitewny. Jest to bitwa na 1260 punktów między jaszczuroludźmi a wysokimi elfami. Więc widzimy rozstawienie jaszczuroludzi. Jest to trzy spore oddziały skinków, w dwóch mamy szamanów, Stegadon, Swarm i mały oddział 10 Saurusów. Wszyscy, jak widać, są ustawieni jak najbardziej do przodu. Saurusy i Swarm trochę od flanki, starając się zajść wysokie elfy. Wysokie elfy to oddział 16 łuczników na górce, obok Repeater Bolt Thrower, dalej 15 łuczników z magiem, 19 White Lionów z Banner of Sorcery też z magiem w oddziale i na górze kolejny Repeater Bolt Thrower. Jak widzieliśmy, za łucznikami był też oddział 10 kameleonów. Pierwsza tura jaszczuroludzi. Wszystkie oddziały ruszają do przodu. Skinki z szamanami stają w lesie, Stegadon i duży oddział skinków na górce. Magia nie przynosi zbyt dużo, Uranos Thunderbolt, który jest zdispelowany. Strzelanie, kameleony zabijają trzech łuczników, Stegadonowi nie udaje się nic ustrzelić. Tura pierwsza wysokich elfów, White Lioni ruszają do przodu, łucznicy odwracają się w stronę kameleonów. Magia, Shem's Burning Gaze od jednego z magów zabija cztery skinki w lesie, które zdają panikę. Awakening of the Woods zabija cztery kameleony. Panika zdana. Strzelanie, Bolt Thrower i łucznicy rozdzielają ataki, zabijając kameleona i jednego skinka z górki. Druga runda jaszczuroludzi. Kameleony wykonują ruch marszowy na bok łuczników. Wszystkie oddziały poza skinkami z lewej strony stojącymi w lesie ruszają do przodu. W turze magii Uranos Thunderbolt zostaje zdispelowany, Harmonic Convergence na duży oddział skinków wchodzi. Strzelanie, kameleony zabijają dwóch łuczników, duży oddział skinków i skinki z szamanem zabijają sześciu łuczników z górki, którzy zdają panikę. Stegadon i skinki z lasu ostrzeliwują White Lionów, ale jednak nic się nie dzieje. Druga tura wysokich elfów, White Lioni szarżują na Stegadona, jeden z nich ginie podczas ostrzału skinków z kosza. Łucznicy drobne zmiany w formacji. Bolt Thrower obkręcony tak, by mieć w polu wrażenia nadciągających wrogów. W turze magii Awakening of the Woods zostaje zdispelowany, Bjorna's Time Warp rzucany na White Lionów nie wchodzi. W turze strzelania Bolt Thrower i łucznicy zabijają trzy kameleony, drugi Bolt Thrower i łucznicy zabijają pięciu skinków z oddziału z szamanem, te nie zdają paniki i uciekają. Walka wręcz, White Lioni zadają cztery rany Stegadonowi, tracąc jednego wojownika i mimo Stubborna łamią bestię, która ucieka. White Lioni robią reformę na skinki, znajdujące się po ich lewej stronie.
Trzecia runda jaszczuroludzi. Skinki i Stegadon zebrały się. Swarm szarżuje na łuczników, otrzymując 4 rany podczas stand and shoot. Cała reszta rusza do przodu, kameleony kontynuują kółka wokół łuczników. W turze magii Harmonic Convergence na duży oddział skinków, wchodzi z Irresistible Force i obydwaj szamani dostają po ranie, a reszta kości mocy zostaje wchłonięta. Strzelanie, kameleony i duży oddział skinków strzelają w łuków z magiem, wbijając 3 rany. Swarm ginie. Trzecia tura wysokich elfów. White Lioni szarżują na duże skinki. Łucznicy z magiem znów się kręcą, by móc zranić kameleony. Łuki z górki stają frontem do zbliżających się Saurusów. Magia, Bjorna Time Warp zostaje zdispelowany Dispel Scrollem, Awakening of the Woods zdispelowany normalnie kośćmi. Strzelanie. Giną ostatnie kameleony, ostrzał łuczników i bolt throwerów rozdzielony na Saurusów i Stegadony. W rezultacie giną tylko dwa Saurusy. Walka wręcz. White Lioni zabijają 8 skinków, wygrywając walkę, a następnie doganiając i zabijając uciekającą resztę. Tura czwarta jaszczuroludzi. Saurusi nieudanie szarżują na łuczników, tracąc trzech wojowników z ostrzału. Skinki szarżują na Bolt Throwera na górce. Magia, Uranos Thunderbolt znowu nie wychodzi. Strzelanie. Skinki z Stegadon strzelają w White Lionów, lecz nie przynosi to żadnych rezultatów. Walka wręcz. Załoga Bolt Throwera zadaje dwie rany, nie otrzymując żadnej i przegania skinki. Tura czwarta wysokich elfów. White Lioni źle oceniają dystans do szarży i ta nie wychodzi. Nie dobiegają do Saurusów. Łucznicy z magiem obracają się frontem do przeciwników. Tura magii. Shem's Burning Gaze i Awakening of the Wood zdispelowane. Dwellers Below na skinki z szamanem pochłaniają szamana i dwóch wojowników. Strzelanie, łucznicy zabijają dwóch Saurusów, Bolt Throwery nie robią nic Stegadonowi. Runda piąta. Lizardmeni. Stegadon i skinki z szamanem atakują na tył i flanki White Lionów. Saurusi szarżują na łuczników, tracąc jednego kompana w ostrzale. Zdziesiątkowane skinki już bez szamana jakimś cudem postanowiły wrócić do walki. Magia, Uranos Thunderbolt zdispelowany, Harmonic Convergence zdispelowany Dispel Scrollem. Strzelania nie ma. Walka wręcz, ginie Stegadon i trzy skinki, po stronie elfów trzech White Lionów. White Lioni przegrywają, lecz nie uciekają. Łucznicy dzięki Speed of Asuryan zabijają Saurusów. Ostatnia, piąta runda White Lionów. Ruchów nie ma, magii nie ma. Strzelanie, bolt throwery i łuki dobijają skinków. Walka wręcz, White Lioni zabijają skinki i szamana.
I żadne oddziały Lizardmenów nie pozostają już na polu walki. Więc dzięki za uwagę. Następnym razem może postaram się jakieś fragmenty filmów z rzutów kośćmi bądź ogólnie z poruszania oddziałami wrzucić, gdyż zdjęcia mogą być słabo ciekawe, ale czekam na komentarze. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.